Jest to horoskop czterotygodniowy dla pani Joanny, kochana. Pierwsze przesłanie: powstań jak Feniks z popiołów, czyli czas zmian, czas takiej też transformacji wewnętrznej, ale też czas taki bardzo energetyczny dla Ciebie. Już patrzymy sobie. Joanna, jak tutaj się karty nam ułożą. Joanna. Troszeczkę będzie zamieszania przy życiu uczuciowym. Karty pokazują, nie wszystko będzie tak, jak Ty będziesz chciała, aczkolwiek znajdą się rozwiązania w danych sytuacjach. Karty pokazują tutaj dobry czas na oczyszczanie właśnie tych relacji po prostu sobie. Dobry czas na oczyszczanie, dobry czas na takie układanie, stąd może być bardzo burzliwie. Bardzo dobry czas na sprawy finansowe. Tutaj poprosi Ciebie o pomoc jakaś kobieta. Kobieta, która jest Ci bliska, kobieta, która zdecydowanie będzie miała dość mocny problem. Tutaj będziesz w tym uczestniczyła w pewien sposób. Są tutaj jakieś nauki, egzaminy będą, propozycje związane, ale też może nastąpić jakieś rozczarowanie kimś, kto w pewien sposób mógł być dla Ciebie bliski, a Ciebie po prostu zawiódł. Spójrzmy dalej, jak to wygląda. Patrzymy sobie Joanna. 4 tygodnie. Tutaj karty pokazują dużo zmian. To właśnie dlatego ta wyszła karta. Wstajesz jak Feniks właśnie z popiołów. Przede wszystkim zmian, jeżeli chodzi o życie uczuciowe, takiej transformacji. Duża uwaga też na zdrowie u Ciebie, na układ krążenia, na jakieś kolana mi wychodzą. Uwaga na zdrowie kobiety. Tutaj układ pokarmowy, woreczek, kamienie, takie rzeczy. To może być mama, starsza kobieta, mama bliska związana w pewien sposób. Też takie są jakieś energie przy związku na zasadzie właśnie oczyszczania, ale tutaj też mi wyszła karta pracy. Nie wszystko musi być takie piękne i ułożone, jeżeli chodzi o pracę. Możesz się rozczarować zachowaniem jakiejś osoby w stosunku do ciebie. Spójrzmy sobie dalej. Spójrzmy na to życie uczuciowe.
Jest to czas takiej transformacji, oczyszczenia. Pewne rzeczy się absolutnie tutaj nie zmieniają, jeżeli chodzi o stałość tutaj jakby partnera, aczkolwiek pewien rodzaj jakichś takich zachowań uczuciowych czy rozmów na wasz temat ulegnie zmianie, ulegnie transformacji. Przede wszystkim warto sobie zdać, kto jakie ma potrzeby i o tym po prostu rozmawiać. W pracy uwaga, właśnie uważaj na fałszywych kolegów. Dość spore takie zamieszanie. W sprawach finansowych tutaj wygrane, dobre energie przy tobie, tak samo przy mężczyźnie, który jest przy tobie, to samo się pokazuje. Bardzo dobry czas na sprawy finansowe. Spójrzmy sobie, jaka karta tutaj anielska wychodzi przy tobie. Już patrzymy sobie. No właśnie, więcej humoru. Przepiękna karta, która mówi: baw się w pewien sposób, nabierz takiej energii lekkości, bądź taką osobą po prostu tutaj odważną. Nie bój się nowych po prostu wyzwań. Spójrzmy, co mówią karty energii o tobie. Już patrzymy. No proszę, wychodzi anioł balansu, czyli anioł równowagi. Oczyszczenie jest po to, żeby dojść właśnie do równowagi, żeby ta energia przede wszystkim nas pokierowała do równowagi. To jest bardzo tutaj ważne. Jakim kolorem powinnaś się otaczać? Kolorem lila. Kolorem lila, przepięknym kolorem takiego właśnie fioletu. Ten kolor będzie Ciebie uzupełniał.